Siemanko ludzie, ja jestem zły Maciek, a to jest kolejny odcinek Sąsiedzi z piekła rodem 2. Popiół i zamęt. Sąsiad poskramia dzikiego zwierza. Rodzinka z piekła rodem znów rusza do akcji. Mamuśka nie może się oderwać od azbestowych <clears throat> pieluch sprzedawanych na tutejszym bazarze. Sąsiad także znalazł sobie rozrywki. Nowe rozrywki. Jak przejażdżka na świętej krowie <clears throat> czy spacer po rozżarzonych węglach. To wymarzona sytuacja dla Woody'ego, jak i dla nas oczywiście. Więc okej. Oj, będę musiał tutaj troszkę pomieszać. Okej, już <laughs> wszystko jest w porządku. Więc, jak na początku. Wow, nie! Fuck! No patrzcie! Co ja zrobiłem? No niechcący wcisnąłem. To nie moja wina. Od razu na początku zbieramy sobie itemki. Tutaj musimy troszkę... O, mamy trzy rzeczy, no proszę bardzo. Mamy trzy rzeczy, trzy itemy i teraz idziemy tutaj i zbierzemy sobie kwiatki, tak? Tak, zbierzemy sobie kwiatki. Zbierzemy sobie kwiatki. Okej, mamy kwiatki. Teraz... Teraz tu... Tum, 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 tum. Fuck! Nie! Nie! Au, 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 au. Auć. To nie było dobre. Nie podobało mi się to. Hehehe. No i teraz babka, no kurde. Fuck. Ja pierdzielę. No i teraz on idzie po lody. No i spoko. Ja pierdzielę. No dobra, no nieważne. Mogłem się tutaj schować. No ale dobra. Więc teraz tak. Tutaj idzie, wszystko jest, tutaj wszystko jest w porządku. On idzie tutaj po loda, a ona idzie sobie wziąć, znaczy schować się tam. Nie wiem, co ona chce tam robić. No dawaj, dawaj, idziesz szybko. Dobra, to ja idę po to gówno tutaj. Ten dmuchawiec cały, czy coś, czy jak to się tam nazywa. Okej. Dobra. Dobra. No! Ej, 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 ej! Szybciej trochę! Wow! Holy fuck! Nie zdążyłem, what the fuck, nie zdążyłbym. Wow! Nieładnie. Dobra, teraz gościu idzie na górę.
Więc muszę tutaj sobie postać trochę. Wow, nie, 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 nie idź tam, kurde. Dobra. I teraz on idzie tutaj. No to ja oczywiście teraz pójdę tam. Dobra. I teraz tak. Teraz kwiatka damy tej krówce, żeby wyprodukowała dla nas pewien składnik, który damy. <laughs> No tak. No proszę. Krowi placek. Mamy krowi placek i co możemy z tym krowim plackiem zrobić? No cóż. No wiecie, możemy zrobić z tym krowim plackiem coś... Możemy zrobić z tym krowim plackiem, no coś tam możemy zrobić, zaraz wam pokażę co. Więc teraz tak. Benzynę dajemy tutaj. Okej. Nie wiem co zrobić z tą pokrywą. Naprawdę nie wiem. Ale będziemy trochę ten żar będziemy... Trochę rozruszamy ten żar, żeby był bardziej, bardziej rozgrzany. I oczywiście kanister z benzyną wlejemy do misy z wodą. I teraz szybko zamienimy gówno, znaczy krowi placek z lodem. Szybko, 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 szybko! Okej, i teraz zapierdzielamy schować się do tego kubła. Okej, akurat babka wyszła. Dobrze, że mamy tutaj 3 życia, bo tak to kurczę byłoby troszkę trudno. Znaczy nie byłoby trudno, ale wiecie. No i podpalony, proszę bardzo. <laughs> Aha, już wiem, o co chodzi. Dobra. Więc teraz tak, muszę wyjść stąd. No idziesz? Idziesz? Okej. Więc teraz tak, zapałki. I teraz nie wiem, co zrobić. Gaci nie można, tego nie można, tego nie można. <gasps> Holy fuck! No nie! Nie! <laughs> Holy shit. Fuck. Nie za bardzo udany będzie ten odcinek <laughs> w grze. Dobra, teraz obserwujemy gościa tutaj. Auć, auć, auć. Uhuhuhuhuhu. No ładnie. No i dobra, więc teraz będzie krowi placek. Więc nie wiem, co zrobić z azbestowymi pieluchami. Zaklinacze ognia rozpoczynają trening w bardzo młodym wieku, a azbestowe pieluchy mają zabezpieczyć ich przed nieprzyjemnymi wypadkami. No ale... No nie wiem, o co w tym chodzi. Wejście do... <gasps> Wow, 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 wow. Wejście do Taj Mahal.
Sąsiad ma co kilka minut zagląda do Taj Mahal w poszukiwaniu rzeczy, które nie zostały przyśrubowane do podłoża. Nie wiem, scyzoryk? No, oczywiście tutaj smacznego, wiem, wiem. No nie wiem, no nic tu nie mogę zrobić. Wycieraczka. Nie wiem, rozwalić kapcie czy coś, podpalić kapcie, nie wiem, nie mam pojęcia. No po prostu nie mam pojęcia. Może wy byście wiedzieli, ale ja po prostu się poddaję przy tym odcinku, ale i tak mamy zwycięstwo, więc teraz idziemy do oświecenia. Sąsiad pokornie wypełnia rozkazy. Sąsiadowi nie udało się jeszcze zyskać przychylności Olgi, a troskliwa opieka mamuśki zaczyna mu wyraźnie doskwierać. Niestety, całą złość sąsiad przelewa na Bogu ducha winnego słonia. A biedne zwierzę ma tajemniczego obrońcę, który już planuje zemstę, a tym tajemniczym obrońcą jestem ja i wy. Więc okej. Zbieramy itemki. Zbieramy itemki, zbieramy itemki. I już mamy dwa. Mamy jeża morskiego i kość. Czyli kość, czyli oczywiście pies gdzieś tu się kręci. O, tu jest. Okej. No, sąsiad, idź gdzieś tam. Dobra. Sąsiad już biegnie, biegnie, biegnie. Mamin synek. Dobra, my tutaj bierzemy to wszystko. Dobra. Teraz tutaj. Spoko. Jeszcze to możemy wziąć. Więc powinniśmy. Bierzemy coś? Nie, okej. Tutaj nic nie musimy brać, ale będziemy brać... O, mamy pasek. Szybko. O nie, sąsiad tu zaraz przyjdzie. O fuck! Sąsiad tu przyjdzie. A nie, już myślałem, że wow. To nie byłoby miłe. Okej, Olga idzie się kąpać, więc ja tutaj się przyczaję jak przyczajony tygrys. I wezmę ten stanik jej o rozmiarze... Rozmiar M. M jak melony. <laughs> Okej. Dobra, więc myślę, że już mamy wszystkie itemki, znaczy nie, chyba nie. Chyba jeszcze nie mamy wszystkich itemków. Tak, nie mamy wszystkich itemków, więc teraz idziemy szybko zrobić coś takiego. Nie!
Szybko, spierdzielaj. Fuck. Jest, dobra, zdążyliśmy. Czyli jak teraz sąsiad będzie spał, to ja się przejdę tutaj po tą malutką ośmiornicę. Okej. I teraz tę ośmiornicę. Holy, wow! Akurat się obudził, ho, ho, ho. Teraz tę ośmiornicę dajemy tutaj. Kij do krykieta dajemy słoniowi. Arbuzy mamy, tak? I tego arbuza... Pamiętam, że coś z tym arbuzem trzeba było zrobić. Tylko kurczę, żebyście... Leżak. Nie, czyli to nie to. Coś trzeba było zrobić. Ja pamiętam, że coś robiłem. <gasps> Holy shit. Źle. Źle, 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 źle. O, ho, ho. Niedobrze. Olejek do opalania. A nie, dobrze. Dobrze. Dobrze, więc teraz tak. Co ja miałem zrobić? Aha, podłożyć kości dla psa. I co zrobić z tą... O, shit, zaraz babka się obudzi. Co zrobić z tym olejkiem do opalania? Oleista ciecz podobno chroniąca przed słońcem, tak? Aha, mieliśmy... A nie, pas z narzędziami, już wzięliśmy ten pas, okej. No więc teraz tak, w kałuży nic nie ma. Aha, on dostaje wpierdziel. Tutaj nic nie... Tutaj nic nie... A, wiem, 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 oleisty, czyli śliski, okej, rozumiem. <gasps> Babka, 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 spoko, spoko. Czyli musimy teraz tutaj iść. Ale co zrobić? Aha, tak. No musimy wziąć te melony tutaj. Ten melon do tego, do stanika. Ale teraz nie wiem co. Melonowa katapulta. Transkontynentalna. No i właśnie nie wiem co teraz, nie wiem co zrobić. Dobra, ten olejek damy tutaj. Szybko, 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 zanim się... Aha, zanim się... Holy shit! Nie, no dobra. No dobra. <laughs> Troszkę nam nie wyszło. No dobra, i więc teraz nie wiem co zrobić z tym. Nie wiem, melonowa katapulta z budką? Nie mam pojęcia, naprawdę. No naprawdę, nie mam pojęcia, co możemy zrobić z tą metalową katapultą. Nic tu nie ma, żadnych... Jakaś miseczka na jałmużnę, ale to było z tą kością, tak? Więc kość już mamy zrobioną. Filar. Coś z filar. Może filar, może musimy coś rozpierdzielić tutaj. Aha!
A jednak. Aha, już rozumiem. Dobra, spoko. Ohohoho, jakie piękne kombo. Ho, ho, ho. Dobra, spoko. Już wiem, co mam robić. No i zarobiście. Oho, ho, się wkurzył. No i zarobiście. Więc teraz idziemy. Szybko spróbuję się schować. A może i nie. Może i nie zdążę. No dobra. Dobra, więc teraz będziemy obserwować sąsiada. No dawaj, dawaj sąsiad, idziesz. Poobserwujemy troszkę te animacje. Haha. Świetnie wyglądasz w turbanie, sąsiad. Świetnie po prostu. Dobra, więc teraz tak. Tutaj już wszystko zrobione. Tak, myślę, że wszystko. Chociaż nie, bo jeszcze jedno. Jeszcze jedno. Kurde, no patrzcie. No nie mam pojęcia. Czy ja wszystko zrobiłem, czy nie? No nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy, zaraz się przekonamy. Chociaż no z drugiej strony zrobiłem. A nie wiem, no naprawdę nie wiem. Zaraz, zaraz się przekonamy. Było wcześniej potrójne kombo, no spoko. Więc dobra, i teraz tak, tutaj sobie usiądzie, obudzi się od razu i zostanie porażony prądem. No właśnie. Ale tego ostatniego nie wiem jak zrobić, nie wiem co jest. No dobra. <laughs> Zwycięstwo! Kolejny odcinek będzie niebawem. Ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę. Na razie!